Taksi, ekspresowa dostawa, taksi, ekspresowa dostawa jakiego byle faceta, taksi. No jak jeździsz ty niedobry panie? I co to za niby napis nieładny napisany? Yy, wy tu zaczekajcie chwilkę, na razie możecie lepiej nie podglądać. To będzie to będzie fajnie. Wy tu poczekajcie tu chwilkę, nie patrzcie. Tylko nie wchodźcie, nie patrzcie mi na kamerce do domu. Dobra. Zamykamy. Słuchajcie, muszę szybko tam dojść. O, jest tu. Dobrze, to moglibyście nie podglądać, bo to prywatna toaleta, wiecie? Ej, czemu podglądacie na pytanie? No czemu? Czemu? Bo nie ma czemu. Ej, zaczekajcie, bo mus- zapomniałam się patrzeć. Dobra. Zrobiony. Wash your hands. I do taksówki trzeba iść. Bo mnie szef rozwali. Rozwali. Szef rozwali. Ej, co ja kliknąłem? Od kiedy taksówki latają? Dobra, jedziemy dalej. Co by tu jeszcze porobić? Szef mi za mało tempa dodał. Dajemy, dajemy na cały full i nawalamy. To, to, to się nazywa Express Taxi. Bo tak się, bo tak się firma nazywa. Co oni tu postawili? Przecież kiedy, przecież tego nie było tu jeszcze. Halo, trzeba, trzeba to przebudować normalnie. Trzeba, trzeba to przebudować normalnie.
Dobra, bierzemy młoteczek. Halo, przebudowuję to to. Przebudowuję. Dobra, chodźmy na spacerek. To tu też mam przebudować? O, szybko. Szybko, co przebudować? Szybko, szybko, prze, co przebudować? Za wolno to to trzeba tym. Tym. Nie, nie sięgam tym, nie sięgam tym. Eee, nie ma sensu, nic się nie da. Trzeba powiedzieć burmistrzowi, żeby to to przebudował. Że widział, że ja w to w to wjechałem. I żeby tego nie stawił na środku ulicy, no kurde.